Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Forza Horizon 4 na moim kanale. Dzisiaj pojeździmy sobie Fordem Mustangiem GT, który ludzie jest no w sumie moim wymarzonym samochodem i taki samochód chcę sobie kupić, dlatego tych Mustangów tutaj tak dużo się w Forzie pojawia. Ja sobie testuję tutaj różne konfiguracje i się bawię. Też w planach mam właśnie polecenie do jakiejś wypożyczalni, sobie na weekend właśnie wypożyczenie takiego Mustanga, żeby trochę pojeździć, żeby sobie przetestować, jak takim samochodem się jeździ. Może jak się troszkę sytuacje leasingowe ogarnął, to taki Mustang ludzie się u mnie w garażu na ogrodzie pojawi, znaczy na ogrodzie się pojawi, bo garażu jeszcze nie mam, i sobie takim Mustangiem pojeżdżę. Na pewno założę na niego folię. Dzisiaj mamy malowanie z gry, z bajki Rick and Morty, które wygląda mega fajnie na tym kolorze, ale ogólnie jakbym w prawdziwości uderzał w Mustanga, to właśnie albo w biały kolor, albo w barwy właśnie takiego żółtego Mustanga, bo naprawdę ładnie się prezentuje, chociaż taki zielony też mega fajnie wygląda i też naprawdę ludzie, no jest na co jakby, jest na czym oko zawiesić, nie? I dzisiaj sobie takim Mustangiem pojeździmy. Ogólnie mam w nim teraz włożony tuning jednego z najszybszych samochodów, najszybszych Mustangów, najbardziej popularny tuning w Forzie i dzisiaj sobie właśnie tym Mustangiem pośmigamy, więc jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, a my wyjeżdżamy na trasę. Ogólnie w tym tygodniu będę próbował zebrać chłopaków do Forzy, może Cezara, może Bartka, może Hogaty w końcu odpali i pojeździmy sobie ludzie furami swoimi, jakby może najładniejszymi samochodami, swoimi wymarzonymi samochodami się troszkę pościgamy, zobaczymy komu najlepiej pójdzie. Na start bierzemy sprint przez Pojezierze, później pojedziemy sobie na jakieś dragi, mamy tutaj Mustanga do wzięcia. 2018 rok ludzie, GT 5.0, którym się wozi m.in. Izak, nie? Tylko Izak nie ma nic modyfikowanego, a ten mój Mustang w Forzie jest ludzie naprawdę mega potężnie podkręcony, nie? Więc tutaj, no, zobaczycie zaraz jego moc. Jeżdżą tutaj jakieś Mustangi dookoła nas, jest Shelby, widzę tutaj, albo Cobra. O Jezu, ale falstart miałem, nie? Ale zaraz nadrobimy, Chevrolet Camaro tutaj jakiś stoi. No i dobra, lecimy, lecimy, lecimy ludzie. Ogólnie wynajęcie takiego Mustanga ludzie na weekend to jest około 1000 zł, z limitem kilometrów do 500, nie? Więc ten limit kilometrów można w każdym momencie zwiększyć. I moglibyśmy właśnie takim Mustangiem sobie troszkę pojeździć, nie? W prawdziwości jakiś stream może z tego zrobić, gdzie byśmy troszkę takim Mustangiem pojeździli i byśmy ocenili, czy to jest samochód dla mnie, czy jednak ten samochód się dla mnie nie nadaje, nie? Więc fajnie by było sobie go przetestować. Co do Mustangów, no mocne samochody, z napędem na tył, podobno strasznie się ślizgają. Ja wcześniej, no jak mówiłem, jeździłem BM-kami, więc takiego Mustanga za bardzo się nie boję. I też ja jeżdżę bezpiecznie w miarę, więc nie ma co panikować, nie? I czuję, że takiego samochodu dosyć szybko bym się nauczył. Dobra, póki co ten Mustang nasz naprawdę mega dobrze się zbiera, 250 na godzinę to jest taka prędkość, którą możemy tutaj, patrzcie, polatać. W te zakręty dosyć ładnie wchodzi, lekko gaz tutaj puszczamy i można śmigać, nie? Fajnie ten silnik też działa, który mamy zamontowany do niego.
Nie wiem dokładnie, jakie to jest wsadzone, ale zbiera się naprawdę całkiem elegancko. Tutaj macie ze środka widok. Tak się prezentuje. Szkoda, że nie można modyfikować sobie tych zegarów, nie? Bo ogólnie w prawdziwości ten cały panel przedni w Mustangu jest modyfikowalny. Ja ogólnie jeździłem jako pasażer w takim Mustangu kilka razy i ludzie, no powiem wam szczerze, że jest naprawdę fajna zabawa. Jest naprawdę fajna zabawa, mega fajne uczucie sobie takim autem pojeździć i też, no chciałbym kiedyś taki samochód właśnie zawitać u mnie na ogrodzie, no ale jak to się ułoży? Zobaczymy, nie? W najbliższym roku, no znaczy w tym roku już nie, ale następny rok planuję właśnie po zimie, może właśnie takiego Mustanga przyinwestować, może się uda. Zobaczymy, nie? I kolejny cel, który w tym roku nie wypalił, to jest prawko na motory, na motocykle, no ale przez pandemię u mnie nie było możliwości zrobienia tego prawa jazdy. Ja już byłem zapisany nawet, znaczy byłem zapisany, miałem zarezerwowany kurs jakby, no ale nie udało się, nie, tego ogarnąć, więc możliwe, że też po zimie się to ogarnie i to będzie taki rok 2021, jeżeli nic się nie zepsuje, jeżeli wszystko będzie szło tak jak idzie, nawet może i lepiej pójdzie. No to 2021 rok to będzie rok, gdzie ludzie będę troszkę się bawił w motoryzację. Dobra, pierwszy tutaj wyścig sprint ukończony. No i mamy ludzie to zrobione. Druga była korweta, trzeci jest Mustang. Później mamy jakieś HSV-ka, mamy Mustangi, Mustangi, Viper, Cadillaki, no dużo tych Mustangów. To jest korwetka, fajnie wygląda, nie? To jest inna korweta niż jeździliśmy w ostatnim odcinku, ale jest też naprawdę niezła. Dobra, mamy Wheel Spina, Horizon Wheel Spin i co nam poleci? Dajcie mi ludzie Mustanga jakiegoś, edycję limitowaną. Dodge, o nie! Dali mi buty, poplamiono olejem trampki, był tam Dodge, tego Dodge'a bym chciał, nie? Ładny projekt jest, więc... O Jezu, ściął mi mikrofon. Projekt jest naprawdę ładny, więc sobie zalajkujemy go. No i dobra, jedziemy ludzie, bo tutaj mamy coś takiego jak sprint po drag strip na lodowych równinach. Mega fajny drag, na który można naprawdę auto przetestować. 4,5 km mamy do tego celu, więc kawałek mamy tutaj tej drogi. Pogoda nam się powoli psuje. Szkoda, że nie mamy wiosny aktualnie, bo na wiośnie dużo fajniej jakby te samochody jeżdżą, nie? Dużo lepiej się zbierają, bo w Forzie pogoda jakby ma znaczenie ludzie na to, jak nasz samochód jedzie. Czy rajd ten przełajowy mógłbym zrobić tym samochodem? Chyba nie. Wydaje mi się, że nie zrobię tym Mustangiem. Wiesz, że jak się ma kierownicę i ma się sprzęgło w Forzie, to można zrobić launch control, nie? To jest też fajny motyw odpalenia sobie tutaj samochodziku, ale o Jezu. Tak bym nie chciał ludzie nigdy Mustangiem uderzyć, nie? Bo to jest, o panie, zniszczony samochód całkowicie i to by była kasacja, że tak można powiedzieć. A tak możemy tutaj w Forzie sobie, no, pojeździć, pojeździć. Pyk, wejdźmy tutaj na ręczny.
Delikatnie, delikatnie. Mamy wszystkie kontrole trakcji i ABS-y powłączane, więc tym samochodem jakoś się nie wiadomo jak nie poślizgam. Też nie ma ludzie co szaleć, jest ślisko, jest zimowa pogoda, więc no nie ma co tutaj Mustanga naszego rozbijać. Dobra, podjeżdżamy tutaj do celu, już niedaleko mamy, kilometr 700, więc zaraz powinniśmy dojechać. Droga wolna, więc można tutaj troszkę pojeździć szybciej, żeby się pobujać. Dobra, 200 na godzinę, nie? Widzicie to? To jest 50 i zjeżdżamy. Pyk na ręcznym i dzida. Dzida, dzida, pełna moc. Zobaczymy, jak nam pójdzie, kilometr do celu. Rachu ciachu i po prostej, nie? Tej po prostej ciśniemy. Już, bo możemy na te lodowisko wyjechać.
Turn around when it is safe to do so.
Nie, gdyby nie było tego mostka, to byśmy sprawdzili tutaj VMAXa jeszcze, nie? A tak ten mostek nam tutaj troszkę przyblokuje. Klocki się świecą, nie świecą się chyba na zimie, nie? Na lodzie. A na drodze zwykłej możemy je do czerwoności rozgrzać. Dobra, jedziemy do tego draga, mamy 300 metrów. Patrzcie, jak on mieli cały czas tym Mustangiem, nie? Ciężko, ciężko, jest naprawdę ciężko go tak luźno bujnąć.
You have arrived at your destination.
Gdzie ten drag jest? Czekajcie, no. Troszkę na prawo muszę podjechać, bo chyba go minąłem. Gdzieś tutaj powinien być, nie? Halo, halo, gdzie jest drag? Panie driverze, jest tutaj z tyłu, dobra. Więc podjeżdżamy. Udało się znaleźć, nie? Myślałem, że się zgubiłem, ale tutaj na tym dragu możemy tego Mustanga przetestować. Wyścigi drag strip jest przygotowane wszystko tutaj na lodzie. No i dobra, podjeżdżamy, bierzemy udział w zawodach. No i tego naszego Mustanga testujemy i zobaczymy, jak on sobie poradzi na tej trasie. No i dobra, moi drodzy, znajdujemy się na pasie startowym, no i suniemy tutaj start, lecimy naszym Mustangiem, obok mamy Bertonę, Bemkę tego na tuningu, nie wiem, jak ten tuning się Bemkowi nazywa, Alpina bodajże. No i co, lecimy, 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 no bezkonkurencyjni są ludzie, no nie mają do nas podjazdu. Patrzcie, jak nasz Mustang tutaj idzie, nie? 18-19 sekund udało nam się zakończyć tego draga, więc no, przeciwnicy bez podjazdu. Jedziemy tutaj BO3, zwiększymy sobie poziom trudności. Zobaczymy, jak ten Mustang się zbierze nam tutaj na największym poziomie trudności. Zobaczymy, jak nim się nam się tutaj będzie jechało, więc zawracamy. Zawracamy, dajemy najtrudniejszy poziom i zobaczymy, czy ten Mustang sobie z tym poradzi. Ogólnie przewagę mam taką, że jadę tutaj pełnym automatem ze wszystkimi wspomaganiami, nie? Gdybym pojechał tutaj na manualu, mogłoby nam się jechać troszeczkę ciężej. Więc dobra, zajeżdżamy tutaj na traskę, pyk. Zbijamy tutaj biegi, zbijamy tutaj prędkość. Zawrócimy sobie, bęk. Skonfiguruj zawody. Solo Horizon, bierzemy naszego Mustanga po raz kolejny. Mieliśmy ponadprzeciętny poziom trudności, wchodzimy tutaj na poziom trudności niezwyciężony. I zobaczymy, ludzie, jak się będzie bawiło tutaj teraz. Ogólnie wszystko mamy wyłączone, tylko mamy zmianę biegów automatyczną. No i może nam tego Mustanga troszkę tutaj przymielić, nie? Więc patrzymy tutaj. Delikatnie z gazem na starcie, dobra, lecimy.
Dawaj, dawaj tym Mustangiem na pełnej mocy, ludzie. Najtrudniejszy poziom tutaj wybraliśmy, ale jednak przeciwnicy są dalej bez podjazdu, nie? Na tym tuningu ten Mustang jest niezwyciężony. No i patrzcie, ponad 300 na godzinę jedzie bez większego jakby zmęczenia. 312, 311 na zimowej powierzchni. Nie wiem, ile by jechał na asfalcie czystym. No ale udało nam się, ludzie, wykręcić dosyć niezły czas. Więc ja się z wami będę powoli żegnał, jeżeli chodzi o tą Forzę. Jeżeli wam się materiał podobał, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się, do następnego, cześć wam!